Dzień dobry moi drodzy, witam Was w ten grudniowy poranek. Mamy godzinę 4:55. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda moja poranna rutyna, czyli rutyna matki trójki dzieci. Dzień zaczynam od kawusi, jak żeby inaczej, potrzebuję czegoś ciepłego do rozgrzania, pobudzenia. I dzisiaj wyjątkowo wstałam nieco wcześniej, choć te moje pory wstawania są różne. Zazwyczaj między 4 a 5, chyba że się obudzę o 3 na przykład. To czasami bywa tak, że po prostu nie śpię już od 3, ponieważ postawiłam na to, żeby kłaść się wcześniej spać i wcześniej wstawać, ponieważ wtedy jestem bardziej produktywna i ten czas rano, który mam dla siebie, bardzo dużo mi daje. Potrzebuję takiej chwili wyciszenia, takiej spokojnej chwili przed całym dniem, który jak wiadomo przy trójce dzieci będzie szalony, bo każdy nasz dzień jest szalony. I dzisiaj wstałam nieco wcześniej, ponieważ nic nie przyszykowałam Honoratce do szkoły wczoraj. Od kilku dni nie byłam w sklepie i jakoś tak wyszło. Ale to nic, ponieważ często sama piekę w domu pieczywo i dzisiaj wykonam dla Honoratki pizzę drożdżową. To jest taki mega, mega szybki przepis, ponieważ jest to pizza z patelni. Także cóż, nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj pierwszy raz używam suche drożdże. Nigdy wcześniej ich nie używałam, ale tak kupiłam sobie na właśnie taką sytuację jak dzisiaj, ponieważ nie mam zwykłych drożdży i tak się zastanawiam, jak to się używa. Jedna porcja 25 gramów świeżych drożdży. No to myślę, że tak sobie z pół tego może użyję. Teraz pozostawiam ciasto do wyrośnięcia, a ja zabieram się za prasowanie. Jest już 5:25, ciasto jeszcze rośnie, ubrania są już naszykowane, poprasowane. Zazwyczaj robię to wieczorem i mamy taki rytuał szykowania ubrań. Jednak wczoraj się nie wyrobiłam, ponieważ kładę dziewczynki spać równo o 19:00 i staram się tego absolutnie nie przedłużać. Także wczoraj się nie wyrobiłam i dzisiaj sobie naszykowałam ubrania do szkoły dla dziewczynek, dla Honoratki. I pomyślałam, że skoro mam jeszcze czas do momentu, zanim urośnie ciasto, opowiem Wam troszeczkę, jak mniej więcej wyglądają moje poranki, ponieważ różnią się od siebie.
Jako mama nagrywająca tutaj na YouTubie bardzo często wykorzystuję te poranki właśnie na montowanie filmów. Wcześniej robiłam to nocami. Zarywałam noce, nieraz kładłam się spać o drugiej, o trzeciej, a później wstawałam o siódmej, taka niewyspana. I to nie był taki dobry, to nie był dobry schemat. Na ten moment kładę się wcześniej, wstaję wcześniej, jestem rześka, mam czystą głowę, ciszę, spokój i mogę sobie spokojnie montować te filmy. Jednak jak widzicie, filmy nie są jakoś super często, więc zazwyczaj jeden lub dwa poranki zajmuje mi montowanie filmu. W inne dni tak po prostu czasem sobie tutaj siedzę i spędzam czas sama ze sobą. To jest taki mój czas na wyciszenie, którego bardzo mocno potrzebuję. Opiekując się trójką dzieci, w większości samodzielnie na ten moment. I to jest mój czas, gdy piję sobie kawkę, gdy często odpisuję Wam na komentarze, gdy przeglądam sobie internet. Często też z samego rana myję naczynia, ponieważ tak jest mi lepiej. W ciągu dnia cały czas ktoś coś ode mnie chce i ciężko mi umyć te naczynia szybko. A gdy zrobię to rano, mogę zrobić to naprawdę bardzo szybko, a później w ciągu dnia te naczynia nie zaprzątają mojej głowy. Często też gotuję Konradca do szkoły z rana. Zrobienie takiej pizzy to nie jest dla mnie żadne wyzwanie, to nie jest dla mnie żaden problem. Często smażę na przykład naleśniki, jakieś racuchy, pizzę też robię dość często. Także jak widzicie, głównie te poranki spędzam na odpoczywaniu. Jest to mój czas, ponieważ czas wolny dla mamy jest bardzo ważny. Ten moment wyciszenia się, takiej ciszy w ciągu dnia. W ciągu dnia ciężko mi zaznać taki spokój i ciszę, dlatego zazwyczaj nadrabiam porankiem.
Byłam właśnie wyprowadzić pieski na dwór i nie spodziewałam się, że jest tak zimno, aż sprawdziłam, ile jest stopni i jest -9, także jest to bardzo mocno odczuwalne. I zbliża się 7, także jest czas na to, aby budzić młodsze siostry Honoratki, aby je ubierać, zbierać i niebawem będziemy wychodzić do szkoły. Rączka.
Tutaj bym położyła na śnieg i bym zasnęła od razu.
Jest mroźno. Na szczęście nie musimy Honoratki odprowadzać do samej szkoły. Tylko tutaj przechodzimy się tylko kawałeczek i Honoratka jedzie do szkoły ze swoją koleżanką. Przyznam szczerze, że jest to dla mnie niesamowite ułatwienie. No ale jakby trzeba było, to bym chodziła ten kilometr. To nie stanowiłoby dla mnie żadnego problemu, ponieważ sama jak byłam dzieckiem chodziłam do szkoły kilometry pieszo, później jak byłam starsza jeździłam na rowerze. I tak naprawdę kilometr do szkoły to wcale nie jest tak daleko. Nawet dzieci w mieście nieraz muszą iść do szkoły kilometr. Także nie uważam, żeby to była jakaś tutaj taka duża przeszkoda. Wandzia, kuku. Rozpalam zazwyczaj w dwóch piecach, a mamy 3 piece kaflowe, czyli w dwóch pokojach. W mojej sypialni i w pokoju dziewczynek, a w kuchni nadgrzewa się od gotowania i jakoś to ciepło tak się rozchodzi z tych pokoi. Także ja już sobie tutaj naszykowałam rozpałeczkę.
I teraz pokażę Wam, co stanowi taką część mojej rozpałki. I część mojej rozpałki stanowią właśnie takie szyszki. Mam tutaj dookoła pełno, pełno drzew iglastych i latem zbieram sobie te szyszki i je po prostu palę. W zeszłym roku robiłyśmy z tych szyszek bombki i różne ozdoby świąteczne, ale świetnie naprawdę sprawdzają się jako rozpałka, rozpala się od razu. Jeżeli chodzi o rozpalanie, to ja mam wrażenie, że osiągnęłam poziom master i naprawdę rozpalam bardzo szybko, zgrabnie, fajnie mi to wychodzi. Palę sobie różnym drewnem. Tak na początek wkładam sobie takie mniejsze patyczki. Na wierzch takie nieco większe. To jest akurat drewno od leśniczego, z leśniczówki. I gdy się rozpali i chcę, żeby to drewno trochę się paliło, nie mam czasu za często podkładać, to wtedy podkładam sobie takim wielkim drzewem kominkowym. To drzewo kominkowe to jest, nie wiem, buk, grab, coś takiego, jest bardzo ciężkie, cięższe od takiego zwykłego drewna, które posiadamy i pali się bardzo długo. A jeżeli mam czas, jestem w domu i Tomek mi też każe <laughs> palić takim drewnem. Mam tutaj takie drewno, to jest drewno z tartaku. To są prawdopodobnie jakieś nóżki, jakiś krzeseł albo jakiś stołów i ono jest takie pocięte w takie malutkie kawałki. To również jest twarde drewno, także też się dość długo pali, ale jest małe, więc spala się szybciej i dosłownie pali się jak węgiel, jak dla mnie, nie? Takie odnoszę wrażenie. Dobra, napchamy sobie tutaj trochę tego i rozpalamy. Ja standardowo rozpalam, idę na łatwiznę czymś takim. Chwila, moment, jest rozpalone. Moja kochana. Jak jest cieplej, to pieski sobie w ciągu dnia siedzą u siebie w zagrodzie. A jak jest tak zimno jak dzisiaj, to siedzą w domku, tak, żeby tam nie zmarznąć. W domku siedzą i kotki tak samo, grzeją się i tylko na siusiu idą do swojej zagrody. I w nocy też śpią tutaj z nami. Malina dzisiaj północy dawała znać o sobie. Północy o sobie dawała jej znać, tak? Moja kochana.
Moja. To jest właśnie najnowszy portret. Dla ciekawskich powiem, że jest to moja jedna z młodszych widzek, także serdecznie pozdrawiam. Szkoda, że nie mogę Wam pokazać, jak przepięknie mieni się tutaj tło. Tło jest przepiękne. Zakupiłam takie specjalne farby z hologramem i z brokatem i przepięknie się to mieni. Jednak nie da się tego pokazać w kamerze, ani w telefonie, ani w aparacie i tylko widać ten efekt na żywo. Także zaraz sobie zapakujemy wspólnie tutaj paczuszkę i wypalimy z tyłu jeszcze napis Zwyczajna kobieta oraz zaczepimy haczyk. A ja tutaj zaczynam malować swój pierwszy portret pieska. Mam tutaj takiego toficzka, to jest Toficzek. Toficzek już ma naprawdę z 10 albo 12 lat. To jest wiekowy pies i jest to piesek, którym opiekowałam się, jak był malutki, i teraz jest to piesek mojej siostry. Także Toficzek, nasz wiekowy Toficzek trafi tutaj na ten plasterek. Jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie. Bardzo chciałam zacząć malować portrety zwierzaków i będzie to pierwszy zwierzak, jaki namaluję. Sprawdzam sobie, czy jest ciepłe, tak delikatnie. Nie dotykam do dłoni oczywiście, bo by mi przypaliło, ale przykładam bliżej i czuję, że już jest cieplutkie. To jest taka profesjonalna wypalarka. I myślałam jakiś czas temu, że będę wypalać, że będę się tym zajmować. Jednak to nie jest dla mnie i zostaję przy malowaniu. Zabieram się za robienie obiadku, póki jeszcze Honoratka jest w szkole. Oczywiście dzisiaj będzie pomidorowe lowe, z tego względu, że zupę pomidorową wszyscy lubią i zawsze wszyscy ją chętnie zjadają. Także przemycę troszeczkę warzyw do zupki, witaminek, wytłoczę też olej na świeżo i będę podawać tą zupkę, dolewać do niej oleju na świeżo tłoczonego. Ja taką zupkę pomidorową lubię sobie zrobić na Pomidorach krojonych z puszki, na pasacie, zerknę jeszcze do spiżarni, bo może mam gdzieś jeszcze jakieś domowe przetwory z pomidorem. Wydaje mi się, że mam. Także też to sobie dodam. Podsmażę sobie cebulkę w kostkę i dodam sobie do niej zamrożoną nać selera korzeniowego z mojego ogrodu, bo ja uwielbiam zieleninkę, zieleninka zmienia smak, a ostatnio odkryłam, jak zmienia smak zupy zieleninka właśnie z selera korzeniowego smażona z cebulką przez chwilkę na oleju. No obłęd, to jest takie dobre. Dosłownie powiedziałabym, że przypomina to magii. Całkowicie zmienia smak zupy. Także dzisiaj będzie taka u nas zupka. I myślę, że nic więcej oprócz zupki nie będę robić. Mamy jeszcze pizzę z rana. Gdy jesteśmy same, nie ma Tomasza. Tak naprawdę nie ma kto zjadać tego, co ja gotuję. Także uczę się gotować na nowo. Kiedyś gotowałam duże ilości, bo to wszystko po prostu schodziło. A na ten moment te nasze jedzenie nie schodzi. Początkowo musiałam naprawdę dużo wyrzucać na kompost, bo to się wszystko psuło, bo ciężko było mi się przestawić na gotowanie tylko dla mnie i dla dzieci. Ale już się przestawiłam i nie marnuje się tak naprawdę jedzenie. Też nie muszę chodzić jakoś często na zakupy, głównie robię sobie przez internet te zakupy, a jak potrzebuję jakieś warzywa, to albo kupuję od rolnika, na przykład ziemniaczki mam od rolnika, to są czerwone ziemniaki, przepyszne. Cały worek takich sobie kupiłam, także troszeczkę tych ziemniaczków sobie dodam do tej zupy. Może jeszcze dzisiaj z dziewczynkami upieczemy pierniczki albo zrobimy jakieś wspólnie ciasteczka, żeby spędzić jakoś wspólnie czas po południu. Choć domyślam się, że Honoratka dzisiaj pewnie będzie cały dzień robić bransoletki, ponieważ Mikołaj tak trafił, słuchajcie, w gust moich córeczek, że była taka radość i ekscytacja, że aż łzy się pojawiły, łzy ze szczęścia. Także Mikołaj w tym roku niesamowicie dobrze trafił. A jak u Was powiedzcie, czy ten Mikołaj był? Czy dostaliście rózgę może? Czy jakieś prezenty były? Powiedzcie mi, napiszcie. No ja nic nie dostałam od Mikołaja. Mikołaj chyba o mnie zapomniał. Ale na szczęście dziewczynki dostały zestawy do robienia bransoletek, dostały zestaw do robienia tatuaży, takich brokatowych, gdzie jest szablon.
I na ten szablon się używa, smaruje się klej, sypie się brokat i są przepiękne, <laughs> brokatowe tatuaże i też są lalki. 3 laleczki, także dziewczyny zajęły się koralikami i tatuażami, a Wandzia przejęła wszystkie lalki, wszystkie 3 lalki, także jest po prostu zachwycona. Mikołaj był hojny, w tym roku żadnych słodyczy nam nie przyniósł, ale przyniósł fajne zabawki. No, dobrze kochani, ja dzisiaj się już z Wami będę żegnać. Zabieram się za tą zupkę. Zupkę będę robić jak zwykle w moim ukochanym, najlepszym na świecie garnku, który już nieraz Wam tutaj pokazywałam. Ja gotuję tylko w tym garnku. Jest to garnek elektryczny, 11 w jednym, można w nim piec, smażyć. No wszystko można w nim robić, bo ma taką pokrywę wymienną i tą pokrywę się wymienia w zależności, czy na przykład chcemy piec. Można w nim nawet upiec chleb. Także ja sobie bez tego garnka nie wyobrażam życia. Nawet jak gdzieś wyjeżdżamy na jakąś wycieczkę, a powiedzmy ja ugotowałam zupę tego samego dnia, bierzemy ten garnek cały ze sobą i on trzyma ciepło. To jest niesamowite, że on trzyma ciepło bardzo długo, więc nawet jak gdzieś jedziemy na wycieczkę i chcemy sobie coś przegryźć, a ja ugotowałam, nie wiem, garść sosu czy coś, to zawsze możemy ten garnek ze sobą wziąć. I mamy ciepły posiłek. Dobrze. Żegnam się. <laughs> Żegnam się z Wami, życzę Wam wspaniałego dnia. Dajcie znać, co przyniósł Wam Mikołaj oraz jak spędziło Wam się z nami czas, czy lubicie tego typu filmy. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, pa!